Witam Państwa po meczu Gwarek Tarnowskie Góry Odra Wodzisław. Wynik 0-2. Sponsorem dzisiejszego meczu była firma Przybyła Transport. Witam trenerów Ryszarda Wieczorka i Łukasza Ganowicza i poproszę o wypowiedzi.
Dzień dobry. No co ja mogę powiedzieć? Kilka dni prowadzę ten zespół, nastąpiła zmiana trenera. Wiadomo, jak nie idzie, to tak się dzieje. Ciężko było przed meczem, przede wszystkim pod względem mentalnym, bo ten zespół jest młody i 4 porażki z rzędu spowodowały taki dołek mentalny, bym powiedział. I o ile w pierwszej połowie to było bardzo widoczne, graliśmy nerwowo, szczególnie jeśli chodzi o przejęcie piłki, mało możliwości do zdobycia bramki, no to cieszę się, że druga połowa była zupełnie inna. Oprócz bramek mieliśmy jeszcze kilka możliwości do strzelenia, ale największą jakby wartością tego meczu, oprócz punktów oczywiście, jest zmiana ustawienia. Zmieniliśmy ustawienie. Patrząc przez parę dni na profil tych zawodników, to doszedłem do wniosku, że ta zmiana da dużo, dużo dobrego temu zespołowi. Oczywiście walka trwa. Odra była pod kreską przed tym meczem. Mam nadzieję, że jakoś z tego powoli będziemy wychodzić. I to było widoczne, bo nikt nie lubi czy nie chce grać w tym miejscu, gdzie byliśmy przed meczem i tej presji ci chłopcy sobie bardzo dużo na siebie narzucają. Aczkolwiek zwycięstwo muszę pogratulować zawodnikom, bo szybko po kilku treningach udało się pewne rzeczy w głowach poukładać na boisku i efekty tego przyszły, ale dopiero w drugiej połowie, jak można powiedzieć tak po piłkarsku, jak ich puściło. Byłem nawet mile zaskoczony, że możemy stworzyć jeszcze kilka sytuacji, bo wcześniej oglądałem mecz z Lechią Zielona Góra, to Odra nie stworzyła chyba żadnej sytuacji bramkowej. Także gratuluję moim zawodnikom, a gospodarzom zwycięstwa w następnym meczu. Panie trenerze.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Ciężko coś powiedzieć po takim meczu, bo nastroje są ponure, inne były założenia, inne przygotowania. Przygotowywaliśmy się na różne warianty. Bo wiadomo, przy zmianie trenera, gdzieś tam trenera podpatrzyłem, jeśli chodzi o pracę w Kaliszu, no i gdzieś tam uczulaliśmy drużynę, że może być takie ustawienie czy inne i ogólnie byliśmy przygotowani na to, że pierwsza połowa no, z dwóch stron taka, można powiedzieć, nerwowa, widać było, że jedni i drudzy wiedzą, ile ten mecz dla nich znaczy. No i w drugiej zaczęliśmy najgorzej jak można, bo w 50 sekundzie dostajemy bramkę i za 4 minuty tracimy drugą, bo trzeba przyznać, pierwsza to jest błąd naszej w obronie, a druga po ładnej akcji gości. I tą piłkę musimy przełknąć. Nie chcę tutaj dorabiać ideologii, tłumaczyć w szatni odbyłem rozmowę z zawodnikami. Ja wiem, gdzie jest ten problem. A największy problem to rzuca się w oczy jest pod polem karnym przeciwnika, gdzie brakuje prostoty, decyzyjności odpowiedniej i po prostu tej radości, czy dośrodkowania, dogrania, czy uderzenia. Gdzieś zawsze szukamy czegoś ekstra ponad stan, a to jest niepotrzebne, przez to przekłada się to na też ilość tych sytuacji w polu karnym. Jedno co zapewnię, to drużyna będzie walczyć do końca, bo jesteśmy już teraz wciągnięci z całym maratonem, jeśli chodzi o utrzymanie i mam nadzieję, że drużyna, że życie lubi się powtarzać i tak jak w tamtym sezonie ostatnie 5 meczy będzie potrafiła wygrać i jestem przekonany, że to zrobią. To są chłopcy, którzy może im brakować w niektórych miejscach czy fragmentach meczu umiejętności czy doświadczenia, ale serducho mają i na pewno je zostawią w innych meczach, a w tamtej rundzie pokazaliśmy i chłopcy to pokazali, bo to oni grają na boisku, że ten nóż czym bliżej przystawiony do gardła, tym lepiej wyglądali. I liczę na to, że też tak będą się prezentować w następnych meczach i jestem przekonany, że zachowają status trzecioligowy. Bo myślę, po dzisiejszym meczu to też taka presja iść w górę zeszła, teraz myślimy tylko, żeby dół, znaczy może źle mówię, ta presja teraz zeszła, że po prostu wiemy, że gramy o utrzymanie i tutaj nie ma nic innego do dodania. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję Państwu i zapraszam po kolejnym meczu.